Okej, jak zostaniemy o, sami.
No. No.
Ej, Polaki, gdzie wy jesteście?
Fist, fist, fist fight, fist fight.
Dobra.
Kasztana jednego dojechałem tu.
Cicho, bo oni kurwa nas słyszą, wiesz.
Reszta to bambole, to wiesz.
No pewnie, że was słyszymy. Wszystkich was słyszymy tutaj.
Kasztanowy mus, dawaj, gdzie jesteście?
Nie, bo nas dojebiecie.
No nie, no serio, ej, no sztama.
<laughs> Nie, no co ty. Ej, ej, sztama. Chcecie y, pójść na pięści na koniec, jak chcecie.
No tu w budce, w budce, w budce.
No, na pięści pójdziemy. Wyrzucimy broń i na pięści pójdziemy na koniec.
No.
Na gołe pięści.
Na gołe, na gołe.
A gdzie wy jesteście?
Gdzie jesteście?
Wrogi żołnierz.
Tu, tu u góry? Tu u góry? Kasztanowy jesteście? Tutaj? Tam jesteście kasztanowy? W budce? My jesteśmy daleko.
My jesteśmy wszędzie.
W budce jak do tunelu zjeżdżają są.
W C, okej, dobra, dobra, dobra.
Z góry.
To tu u góry jesteście, dobra.
Pierdolę.
To zjeżdżajcie na dół. Ja leżę i czekam na was.
Ja też.
Czekaj, jeszcze miny podłożę.
Nie, serio, jeszcze.
Nie, no, oni chcą połączyć siły, no weź, daj im się połączyć z nami.
No, daj, daj,
Oj,
Dobra, zostaw,
daj, daj.
sorry.
zostaw, zostaw, to my, to my.
Przepraszam.
To my, to my,
To my, to my.
Przepraszam.
kasztanowy. Dobra, dobra, kasztanowy.
Daj, daj, rzuć mu kewy, coś.
Weź.
Ty patrz, nie strzela?
Masz maskę, czy co?
Nie mam maski, nie mam kewów.
Nie masz kewów ani maski, ale dupa.
Ej,
Ja wyrzucę kewy.
Ale jesteś soli?
typie, a to wasz.
Dobra.
Solo jesteś?
No sam, sam, sam.
Sam? O Jezu, dobra, to,
Masz jeszcze
Przecież przed chwilą
to gra,
jedną. To masz jeszcze.
gadałeś, a zginął twój kumpel?
graj z nami. Graj z nami, graj z nami.
Hej, kurwa, pierwszy raz takie coś spotykam.
No co ty
Dobra,
O, widzisz.
gadasz, naprawdę?
spokojnie.
To lecimy, dawaj.
Spokojnie, jeszcze, jeszcze jest piętnastu, więc...
Cofamy, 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 chodźcie.
Więc spo, spokojnie, spokojnie, no.
Ty, a chce, chcesz wykupić kolegę?
Ty masz kasę? No, wykup kolegę, kasę ci wyrzucimy.
Masz, masz, masz kasę. Masz kasę.
Chodź, chodź do sklepu, chodź do sklepu, ja ci kasę wyrzucę.
Tu masz, tu masz kasę.
To gdzie jest sklep?
Tu jest, chodź.
Mati, czemu wziąłeś?
Chodź, tu masz.
U góry.
Ja nic nie brałem.
Tu masz kasę.
Tu jest sklep.
Masz,
I weź.
Jak na dole?
wykup typa.
Kup se typa,
Wykup kumpla.
Tu masz.
ja pierdolę, nagram to bez kitu.
Wykup. Kup kumpla.
O.
<laughs> Wykup kumpla.
Niech wisi, niech wisi.
Nie.
O kurwa,
Zajebiście, kurwa.
Dobra, jest strefa, dobra, idziemy.
dzida, ej dzida.
O, ale teraz będzie się typu dopierdalało, nie?
No.
Na dół, drugą stronę.
Słownictwo, słownictwo, przepraszam. Ja z synem gram.
A, no.
A?
Ja idę do góry, ja idę do góry, chłopaki.
<laughs>
Dobra, ja lecę dołem.
Wrócił kumpel?
Kumpel wrócił?
Jak tu się wychodzi?
Odzywa się, czy nie? Możesz, proszę.
Dobra. U, tym jest, tym jest u góry.
No widzisz?
Tym jest u góry. No.
Ty do góry poszedłeś?
Tutaj, no, oznaczyłem go.
Kurwa, myślałem, że, że to skrzynka, to agregat.
Jeden, jeden typ jest, jeden typ.
To gramy już czwórkę.
I wracamy z powrotem, wracamy z powrotem już powoli.
Aha.
Spoko.
Chris, ty masz bezpa jeszcze, nie?
Ja mam złotą maskę.
Też mam złotą.
Ale mnie wkurwia to auto namierzanie, nie? Ja cię pierdolę.
Masz to włączone? Ja pierdolę.
No.
No mam.
Da.
Kurwa, pizda.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jest jeden typ, generalnie, jeden typ jest.
Nie, dwóch.
Jeden typ. Nie, jeden jest, bo od,
U nas jest
No
od tego.
trzech, czterech, dwóch
co?
No sześć, dwóch
jest.
Od, od,
jest,
Dwóch jest.
od, ale od, kum, od kumpla tego, no.
dwóch.
Od kumpla jest.
Jest linka do góry gdzieś?
Do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry i na bitwę, na pięści. Go, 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 go.
Tu.
Dobra. Trzy.
Go.
Dwa. Go.
Go, go, go.
Wyżej, Mati.
Gdzie jest typ?
Na pięści, wyrzu- wyrzućcie ten i na pięści się lecie.
Jest na sklepie, na sklepie jest.
Leży.
Ten jest z nami był.
Ale czemu?
Ten był z
Dobra,
Kto to był?
nami.
jeden i się leje. Polak niech się leje z wami.
No.
Polak nie... Jeden, jeden tylko niech się leje.
Na pięści, dawaj.
Na pięści, dawaj.
Czekaj.
Dawaj.
Wyrzuciłem.
Wyrzuć i go.
E!
A, kasztanowy, chciałeś nas wychujać.
Yeah!
Ja mam nadzieję, że mi zaliczyło, ty. Muszę to nagrać bez kitu.
Rady.
Rozłączyło mnie.
Zobaczenia.
Ale kasztanowy chciał nas wy, wy, wy ten, wycyckać na końcu, co?
Wy, wydymać, wydymać, no, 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 no.
Tak, no, no dokładnie.
No.
Zobacz, Chris dołączył i wygrana, nie?
No
Zobacz.
Oj, sorki.
kurde, na luzie, nie?
Wyłączyłem przypadkowo. No mówiłem, że będzie wygrana od